Hej, hej moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ellir i witam was w Rage. Moi drodzy, nie wiem nic na temat tej gry, jest to w ogóle dla mnie gra z kosmosu, nawet nie wiem, o co w niej chodzi, dlatego mam zamiar przejść ją sobie razem z wami na kanale i tak bez zbędnego gadania przechodzimy, weźmiemy sobie średni poziom trudności i zobaczymy, o co w niej chodzi.
Czas pozostały do uderzenia Apophis sto.
Przyjąłem, stacja Atlas. Tu jeden jeden trzy cztery. Sprawdźcie systemy.
Wszystkie systemy sprawne jeden jeden trzy cztery. Uruchomiono protokół startu Arki. Rozpoczęto procedury kriogeniczne. Przejść do wstrzyknięcia nanotrytów.
Przyjąłem. Systemy kriogeniczne uruchomione. Ingres przygotowany. Wszystko działa na dziewięćdziesiąt siedem procent.
Wszystkie arki zabezpieczone. Rozpocząć procedurę ziemną.
Tu jeden jeden trzy cztery. Przyjąłem. Cele potwierdzone. Diagnostyka zakończona. Personel A R K przechodzi w stan uśpienia. Tu jeden jeden trzy cztery. Bez odbioru.
Przyjęłam jeden jeden trzy cztery. Zagrzebujcie się. Tu stacja Atlas. Bez odbioru. Obyśmy dożyli jutra.
Okej. Wychodzi na to, że pierdyknął wielki meteoryt w powierzchnię naszej planety.
Wykryto zewnętrzne zakłócenia. Komory kriogeniczne zagrożone. Komora Omega pięć włączona. Awaryjna aktywacja nanotrytowa rozpoczęta. trzy, dwa, jeden. Sekwencer nanotrytowy włączony. Zwolnić blokady komór kriogenicznych. Temperatura wnętrza arki w normie. Wewnętrzne systemy danych przeładowywane.
Patrz w górę. Patrz w dół. Zaakceptujmy kalibrację. Ale tak, tak.
Wszystkie nanotrytowe systemy biousprawnień gotowe. Nanotryty aktywne. Obecna pozycja nieznana. Zdalna boja lokacyjna nie działa. Pełne testy diagnostyczne uruchomione. Zewnętrzne blokady ciśnieniowe zwolnione. Wyjście bezpieczeństwa gotowe. Zamek drzwi zewnętrznych otwarty.
Okej, widzę, że jeśli chodzi o,
Odtwarzanie nagrania.
o przetrwanie,
Mówi prezydent Davis. Wy, ochotnicy, którzy zgłosiliście się do Arki, jesteście ostatnią nadzieją ludzkości. Nasze przetrwanie spoczywa w waszych rękach. Nikt nie wie, co napotkacie po przebudzeniu. Ale pamiętajcie, że wy oraz zawartość tych ark uformują ostatnią barierę przed wyginięciem ludzkości. Nasze modły będą z wami.
sto sześć lat później. Ło, ho, ho. Piękny świat. Czyli wygląda na to, że po prostu budzimy się w trakcie apokalipsy. A świat mi się renderuje na bieżąco. No dobra. Gdzieś ja się muszę dostać. Wow, matko, co za brzydal. Dobra, dwóch brzydali.
Ej ty! Rusz się tu!
Okej, zasadniczo w porządku. Nie wiem, kim jesteś, ale już cię lubię.
Tu nie jest bezpiecznie, wska... Wiem, że pewnie chciałbyś zadać kilka pytań, ale musimy stąd spadać. Na tych wzgórzach aż roi się od bandytów. Spadamy.
<laughs> Nie jest tu bezpiecznie, no co ty nie powiesz? Naprawdę?
Jestem Dan Hagar, a ty jesteś zajebistym szczęściarzem. Wiesz, że ocaleli z Arki warci są dużo kasy dla każdego, kto ich odstawi władzy? Czekaj. Ty nawet jeszcze nie wiesz o władzy. Cóż, przypuszczam, że o niczym jeszcze nie wiesz. <laughs> Witaj w przyszłości.
Okej, w porządku, no jak mam wiedzieć coś, co byłem sto sześć lat uśpiony? O, jaki fajny statek.
Pierwsze co robię po przebudzeniu, to napada mnie jakiś dupek.
Uwaga, bandyci.
A właściwie dwóch dupków.
Fatalnie, że masz ten kombinezon z Arki, aż prosisz się o strzał.
Co ja nie miałem czasu się przebrać, sorry.
To ich terytorium, pewnie szukają swoich kumpli. Cholera, teraz obaj mamy przechlapane.
Mogę strzelać coś tego? Nic. Na razie pewnie nie mogę zrobić absolutnie nic.
Musimy dostać się do mnie. Będą wściekli, jak zobaczą, co zrobiłem. Ciebie też zaczną szukać.
A to nie szukali mnie w pierwszej kolejności? To zmienia postać rzeczy. Znaczy, może wiesz co, stary, ja wysiądę.
Mam plan, który pomoże nam się z tego wyplątać.
Okej.
Oto jesteśmy, nie ma jak w domu.
Okej, spodziewałem się dłuższej podróży, nie powiem, że nie, ale w porządku, no ojejku. Całkiem przyjemne miejsce. Nie powiem, że nie. O, jakiś kładzik tu stoi. No hamulcuj. Boż.
Musimy pogadać. Wysiadaj z bagi.
I dostanę w pysk. Nie? U, jakiego magnata.
Chodź, tędy.
Ej, dasz mi go? Dan, daj mi ten karabin. Ech. Dan, czy mógłbyś iść troszkę szybciej? Nie mógłbyś. O, proszę bardzo.
Naprawdę wiele ryzykowałem, ratując cię. Nie tylko swoim życiem, ale życiem wszystkich tutaj. Przetrwałem tak długo, bo trzymałem się z dala od kłopotów. Teraz wszystko może się zmienić.
Hmm. Spoko, gnacik.
Oto czego od ciebie chcę. Udaj się do kryjówki bandytów i pozbądź się ich. Ot to i cała robota. Nikt poza tobą nie może ujść z życiem. Weź moje I T V z garażu oraz pistolet i zapasy z lady. Powodzenia.
Nie no, dzięki, stary.
Możesz liczyć na coś więcej niż dziękuję. Wracaj żywy, a znajdę zbroję. Ci bandyci nie powinni być zbyt trudni do likwidacji. Nie dla ciebie. Wiem, że jest coś szczególnego w was, ludziach z Arki.
No i mam minimapkę, proszę bardzo, jak, jak słodko. Tylko dlaczego mi przejrzeć swoje rzeczy? No mam zapasy z lat, dobra, już mi się... No fajnie. Więc jestem gościem, który sto sześć lat spał w arce. Jakiś lag. sto sześć lat spał w arce, po czym y, wysiada i pierwsze co ma zrobić to y, pójść i zastrzelić gości. No w porządku. Gro, nie laguj. Shift, aby użyć dopalacza. O, w porządku, dobra. To ogarniam, że mamy tutaj przyspieszenie i tak dalej. Następny odcinek chyba ogarnę bez autodaka. Może być mi co prawda lekko ciężej z gadaniem, ale najwyżej gra będzie troszeczkę ciszej. Ale zapowiada się całkiem przyjemna historia, nie powiem, że nie. Tylko gdzie ja mam dojechać w takim razie? Jak to jest, jak to jest daleko? Znaczy mam dojechać do jakiejś jaskini, tak? I wystrzelać kolesi. Pytanie brzmi... Ee... A, dobra, tutaj. No dobra. Ciekawe, czy tu jest jakieś paliwo, czy coś? Co to jest? Skrzynka odbiorcza. Aha. Czyli tu można pracować jako... Jako, jako wolny, wo, wo, wolny, jako kurier. Szkoda, że nie ma trze- trybu trzecioosobowego. Przynajmniej tak mi się wydaje, że go nie ma. A, dobra, pod fałką mogę kogoś zdzielić w łeb. No dobra. O, tam jakieś miasto jest chyba. W każdym razie było na pewno. Wejdź do kryjówki duchów. No dobra, wejdźmy do kryjówki duchów. Rage, Ghost Hideout. No dobra, w porządku, czyli jakby pomalutku gra nam tutaj e, sugeruje pewne, pewne rzeczy. Możesz łupić ciała. No dobrze, no. Groń. Puszki z jedzeniem. Tak bardzo falloutowo na razie się zaczyna. Tak, na pewno będę nagrywał bez autodaka. Bo mi za, za bardzo mi laguje grę. Dobra, no to zaszedłem daleko, nie ma co.
Dobra, tu mamy jakąś pochodnię. Wciśnij C, aby kucnąć. Aerozol silnikowy, okej, w porządku. Tu coś mogę złupić? Nie, tu nic nie mogę złupić. Wiecie co, ja tu zrobię szybkie cięcie. Okej, może teraz będzie trochę lepiej. Okej, może teraz będzie troszeczkę lepiej. Zobaczymy. W każdym razie, tu musimy kontynuować naszą podróż. Co to jest? Radio. To?
Nie mam czym walczyć.
To chyba dobrze. Znaczy dla mnie dobrze, że nie masz czym walczyć. Co to jest? Bandaże, naboje do pistoletu, w porządku.
Ty, bierz go! Zostawcie go mnie!
Dychaj! Okej. Nie, nie było jakoś szczególnie trudno go ubić. No tutaj coś mamy. Tam koleś, kurde, poleciał, cwaniaczek. Czyli po prostu będziemy tak trochę tutaj, uderzymy w exploring. I będziemy pilnować i szukać różnych, różnych chyba części. Tak, tak mi się przynajmniej wydaje tutaj po początku.
Tam jest! Przepadł!
Dobra, pistolet ten praktycznie odrzutu nie ma żadnego. Więc strzela się z niego całkiem, całkiem w pytkę. Nak, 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 nak. Zamknięte. Dobra, tutaj. Tu nic ciekawego chyba nie znajdziemy. Myślę. O kurde. Jej, ej, podoba mi się. Przynajmniej ci pierwsi mi się podobają. Bardzo fajnie podają. Dobra. No chciałbym znaleźć tak naprawdę, wiem, że to jest początek gry i w ogóle i tutaj nie ma za bardzo co, nic do znalezienia. Karta kolekcjonerska, pałka duchu, no w porządku. Chciałbym znaleźć na dzień dobry już, nie wiem, jakiś karabin, albo ten Don mógłby mi dać swojego gnata.
Jest tam!
Okej. Co za koleś, jakiś tutaj, kurde.
Dzięki. Coś mi się wydaje, że sobie powiszę teraz.
No, no, patrzcie, co haker do nas przysłał. Jak śmiesz w ogóle myśleć o wchodzeniu do naszego domu? Zabierzcie go do rzeźni.
Oj, będę żygał.
A, jesteś przytomny. Dobrze. Lubię, gdy moja ofiara jest świadoma, co ją czeka. Obiecuję, to będzie bolało.
A... Okej. Aż węzły naładują się, gdy węzły wystrzelą w swoją stronę. Naciśnij E, gdy węzły skrzyżują się. Okej. Okej, czyli... O, pięknie, to nie, nie trafiłem chyba. Masz czas się przyglądać, rozumiem, tak? Broni swojej. No w porządku. Jestem dla ciebie pełen podziwu, że masz czas się zastanawiać. Ej, mogę wziąć te noże, żeby nimi rzucać? Nie mogę. To słabo. Ło! Goście, widzę. Dobra, to... Myślałem, że tu będzie coś takiego jak autozapis, ale chyba nie ma. Dobra, nowy zapis. A, to będzie to, tak? No dobra, niech tak, niech i tak będzie. C pomaga zakraść się za wrogów. W porządku. Co tu jest? No, naboje do gnata. Dobra, jakby to miało pomóc. Ale nadal mam tylko pistolet.
Mam jakieś mięcho między zębami.
O, w porządku.
Hej, ty!
E, myślałem, że mogę zrobić jakiś kurde finisher czy coś, a to po prostu do niego podszedłem i co? I nic się nie stało. O kurde, on ma pistolet. Wstanie jeszcze? No dobra, są tak puści, że trzeba im dwa razy w głowę trafić, żeby zginęli.
No chodź tu, skurwielu!
Ej, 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 ale grzecznie. O kur... Dobra, ten mnie trochę poszatkował. Gdzie jest w ogóle moje zdrowie?
Dobra, myślałem, że on jest jeden, a ich tam jest dwóch. No gdzie? No kurde, ile on może wytrwać? Jak się jeszcze podniesie, to stwierdzę, że jest jakiś kurde, nie wiem. Dobra, już chyba nie wstanie. Co z tym?
Sukinsyn trafił mnie!
Dobra, ten już padł, bo widziałem, że wypuścił pistolet z dłoni. A niemniej jednak mi się to wcale nie podoba, że oni są tacy twardzi. Nawet niezłe te pustkowie, nie powiem, że nie. No jak, nawet ładne są. Jak, jak na pustkowia. Tylko że pytanie brzmi, gdzie mam iść, bo nie mam żadnej minimapy, nie mam pojęcia, gdzie mam iść, więc... O Jezus, kolejny lezie. W porządku. Padł mi do stóp. Padł tam, gdzie jego miejsce. No, chyba ci się coś pokręci. Ło, gnojku. Oj, coś czuję, że tutaj zabawa z karabinem albo ze strzelbą. Je- jeżeli takowa będzie. Dobra, to ten pistolet ma małą moc obalającą. I, i, i tak naprawdę muszę przyznać, że dość ciężko się z niego strzela w znaczeniu mm, zatrzymywania wrogów. Albo to oni są tacy kurde szybcy. Aha. No.
Twoja krew?
Ale ciekawy mają ragdoll. To im muszę przyznać. Kolejny jedzie. No, podbiegaj. Tak, dla pewności. A właśnie, mogę tu coś zobaczyć więcej? A, to ja trafiłem do tego miasta. Tylko nieładnie się tekstury renderują. Dobra, ale coś czuję, że będę musiał się stąd wydostać.
Przydałaby się pomoc! Widzę go!
Dobra, ten się odbił od ściany, więc to chyba po problemie.
A. Reload, reload. Dobra, chyba padł. Nie, jeszcze się podniesie. Dobra, teraz już się nie powinien podnieść. Pustogłowy. <gasps> Granaty. Jak mogę rzucać granatów? Wybierz przedmioty szybkiego... O lol, co się z nim stało? <laughs> W porządku. Gościu ma dobry humor, widzę. Gościu, co ty żeś brał? <laughs> Okej, w porządku. Eee, nie mam pytań. Dobra, z wyboru tego mam wybrać granata odłamkowa. Aha, i Q, żeby ich użyć. No dobra, zobaczymy w takim razie, jak goście działa, jak ragdoll działa na gości z podrzuconych granatem. Ej, muszę wam powiedzieć, że całkiem fajnie zaaranżowane pomieszczenia. No bez jaj, no dostał headshota i przeżył. Co oni mają? Czaszkę z tytanu?
Kurde, ale to boli.
No, umieraj. Jezu, co z nim jest nie tak? Jeden dostał dwa strzały i, i zginął, jeden dostał cztery, jeszcze żyje. Piwo. Butelki po piwie. E, butelki to nie. Myślałem, że piwo jakieś takie, wiecie, pełne, a tu takie pff, pustka. Tak słabo. Dobra, kontynuujmy po... O, kolejne granaty.
Gdzie jest reszta?
Nie wiem.
Jest tam! W nogi!
Aha, mogłem przytrzymać chyba. Bum. Dobra. Gdzie? A, tutaj, stąd. Przez chwilę myślałem, że się od tej... No zdychaj!
Granat!
Dobra. Zjedź na dół po tyrolce. O matko. Dobra, obstawiamy zakład. Zestrzelą mnie, na końcu dostanę w pysk, czy odetną linę, czy spadnę. <gasps> Przeżyłem. Lol.
Dobra. Obstawiam, że yy, na Hagara właśnie napadły na, na, napadli, napadły duchy i, i tam jest teraz rzeźnia. Hagar nie żyje i ja dostanę jego karabin. Nie, niestety pewnie tak nie będzie. No ale dobra, mamy nasz pistolet. I w sumie nie, wyko- nie wyeliminowaliśmy tego ostatniego kolesia. No właśnie. Nie ma samochodu. W ogóle skąd gość od razu wiedział, że, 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 że my od niego? Może my sami. I w ogóle dlaczego jestem łysy? Dobrze, może lepiej, może nawet lepiej, że ja nie jestem, kurde, że nie ma tutaj opcji trzecioosobowej, bo kiepsko by się patrzyło na takiego łysoła trochę. Nie można kamerą obracać w trakcie, w trakcie jazdy. Wii, w porządku. Tak jest, wszystko płonie. Dobra, mam tu zaparkować? Ej, nie, nie wszystko płonie. Haleka, kupca kupi i wszystkie śmieci, jakie zbierzesz, okej.
Dobra robota, wszyscy poczuliśmy się trochę bezpieczniej. Masz naszą wdzięczność, a z nią pancerz, który obiecaliśmy. Ale mamy kolejny kłopot.
No shit.
Słuchaj, gdy cię nie było, osada została zaatakowana przez grupę bandytów, jakich wcześniej nie widzieliśmy. Nic nie zabrali. Przybyli tylko zabijać. Kilkoro dobrych ludzi zostało rannych i zaczyna nam brakować lekarstw.
Dobra, dokończysz zaraz. Czy ja mogę... Eee, pięści, aha. Aha. Ale ja jestem paskudny.
Będę potrzebować twojej pomocy.
Dobra. Okej, moi drodzy. To so, tym zajmiemy się następnym razem. Ja mam nadzieję, że mimo jakichś tam problemów wam się podobało. Pamiętajcie ocenić materiał i widzimy się w następnym odcinku, gdzie będziemy wyruszać po lekarstwa. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia. Pa, pa.